Medytacja wraz z przykładowymi afirmacjami na dobrą rzeczywistość i na lepszą przyszłość. Medytacja, która może całkowicie uzdrowić Twoje życie i która może odmienić Twoją przyszłość na lepsze. Znajdź sobie pomieszczenie, w którym będziesz się czuć dobrze, pomieszczenie, w którym nikt Ci nie będzie przeszkadzać. Wyłącz wszelką inną muzykę, wyłącz telewizor. Możesz zapalić świeczkę, możesz zapalić też kadzidełko, lecz przede wszystkim usiądź wygodnie i zamknij oczy. Zamknij oczy przede wszystkim po to, abyś mógł wejrzeć w głąb siebie. Kiedy pozostawisz oczy otwarte, otoczenie będzie cię rozpraszać i nie będziesz mógł być skupiony na sobie. A zatem usiądź wygodnie w pozycji z wyprostowanym kręgosłupem, ręce połóż na kolana i nie krzyżuj nóg. Rozluźnij ramiona i powtarzaj każde moje słowo w myślach, a jeśli ci to odpowiada, półgłosem. Lecz przede wszystkim postaraj się podążać myślami za moimi słowami i przynajmniej adresować te myśli do siebie. Afirmacje podawane przeze mnie będą docierać do Twojej świadomości, a następnie zakoduje je podświadomość. Zapamiętaj sobie, że wizje, które tutaj sam stworzysz, korzystając z tej medytacji i które będziesz systematycznie utwierdzać w swoim umyśle, zostaną zrealizowane w sposób doskonały. A zatem postaraj się, aby to zawsze były wizje pozytywne. Jeżeli przeczytałeś moją książkę i jeżeli przeczytałeś ją uważnie, to znasz ten mechanizm i ja nie muszę cię do tego przekonywać. Powtarzaj zatem każde moje słowo, które będę wypowiadać i adresuj je do siebie. Ja i wymów tutaj swoje imię, Jestem wspaniałym, szlachetnym, uczciwym, mądrym i bardzo dobrym człowiekiem. Kocham i akceptuję siebie takim, jakim jestem. Przyznaję sobie prawo bycia sobą, przyznaję sobie prawo do popełniania błędów, prawo do bycia tym, kim jestem. Kocham i akceptuję swoją osobowość, swój charakter, swój zewnętrzny wygląd. Wiem, że mój charakter został ukształtowany jeszcze w dzieciństwie, a w życiu dorosłym nie jesteśmy już w stanie charakteru zmienić. Możemy co najwyżej go korygować, a najlepszą rzeczą, jaką możemy uczynić, to zaakceptować siebie w całości. Zaakceptować swój charakter, swoją osobowość i pokochać się. Obdarzyć samego siebie, samą siebie bezwarunkową miłością. Miłość jest jedyną energią we wszechświecie do budowania wszystkiego. To Bóg swoją nieskończoną miłością stworzył cały wszechświat. Miłość może wszystko. Może uleczyć każdą chorobę, pojednać nieprzyjaciół, otworzyć każde drzwi, zbudować pomost pomiędzy zwaśnionymi, lecz także wygładzić każdy grzech. Bo kiedy żałujesz za swoje grzechy, nie ze strachu przed Bogiem i nie z lęku przed karą, ale z miłości do pokrzywdzonego, wszystko ci będzie przebaczone i nawet największy twój grzech może zostać obrócony i poczytany na twoją korzyść. Zapamiętaj, z miłości do pokrzywdzonego. Pokochaj sam siebie i odpuść sobie wszystko. Odpuść sobie każdy świadomie zamierzony i nieuświadomiony grzech, ponieważ w żaden sposób go już nie zawrócisz. Możesz albo go naprawić, albo za niego żałować. Odpuść także każdemu innemu człowiekowi każdy sprawiony ci przez niego ból i poniżenie, świadome czy też nieświadome, chociażby po to, aby i tobie mogło zostać przebaczone i odpuszczone. I odpuść nam winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.
A zatem obdarzam samego siebie, samą siebie miłością. Przepełniam całe swoje życie, cały swój umysł miłością. Wprowadzam do swojego życia miłość, harmonię i spokój. Miłość, harmonia i spokój przepełniają całe moje ciało, cały mój umysł, całe moje życie. Jestem cudownie piękną istotą, dzieckiem Bożym, dzieckiem Boga, który jest w każdej cząsteczce mojego ciała i mojej duszy. A zatem jako dziecko Boga zasługuję na rzeczy dobre, a nawet i na rzeczy najlepsze. Zasługuję na miłość i na szacunek, na bogactwo i na dostatek, na dobre zdrowie, na wszelką obfitość. Zasługuję na rzeczy dobre, a nawet i najlepsze. Łączę się z Twoją, Panie Boże, obfitością. Wszystkiego mam pod dostatkiem. Wiem, że Pan Bóg, kiedy przychodzimy na świat, przeznacza dla każdego człowieka wszystkiego pod dostatkiem, a nawet i w nadmiarze. Dlatego też nikomu i niczego Pan Bóg nie musi zabierać, abym ja mógł, czy też mogła mieć wszystkiego pod dostatkiem. A dzieje się to tylko dlatego, że miałem, miałam odwagę połączyć się z Twoją, Panie Boże, obfitością i zawierzyć, że tak właśnie jest. Pieniędzy wystarcza mi na wszystkie moje potrzeby. Pieniądze przychodzą do mnie zawsze wtedy, kiedy są mi one potrzebne i w takiej ilości, w jakiej ja ich potrzebuję. Wszystkiego mam pod dostatkiem. Zawsze, kiedy jestem w potrzebie, pojawia się dobry, pomocny człowiek, albo nawet i więcej dobrych i pomocnych ludzi. Pojawia się dobre wydarzenie, czy też dobra książka. Niezależnie od mojej aktualnej sytuacji finansowej, pieniędzy wystarcza mi na wszystkie moje potrzeby. Pieniądze przychodzą do mnie zawsze wtedy, kiedy są mi one potrzebne i zawsze w takiej ilości, w jakiej są mi one potrzebne.
choćby to miało być w ostatnim nawet momencie. Wiem, że pieniądze mogą przyjść do mnie ze źródeł oczekiwanych, ale także mogą przyjść ze źródeł całkowicie nieoczekiwanych i ze źródeł całkowicie nieznanych. Pieniądze to zmartwienie Pana Boga. Wiem, że Pan Bóg nie daje pieniędzy na kupkę, ale na coś konkretnego. Pieniądze pojawią się dopiero wtedy, kiedy stworzymy wizję tego, co byśmy chcieli mieć albo co osiągnąć. Pieniądze to zmartwienie Pana Boga i nie uzależniajmy realizacji jakiegokolwiek projektu od zgromadzonych wcześniej pieniędzy. Czy to będzie projekt budowy nowego domu, rozwoju firmy, czy posiadania samochodu. Jeżeli naprawdę chcę mieć dom, to tworzę wizję tego domu, robiąc na przykład zdjęcie domu, który mi się podoba, albo kupując książkę z projektami domów i wieszam sobie na widocznym miejscu taki właśnie projekt, abym mógł, abym mogła codziennie go oglądać i w swojej wyobraźni widzieć go jako własny dom. Do stworzenia wizji nie potrzebuję ani złotówki, ani dolara, ani jednego euro. Do stworzenia wizji nie potrzebuję niczego. Natomiast jeśli stworzę w swojej wyobraźni, w swoim umyśle zdecydowaną wizję, to ona musi się urzeczywistnić wcześniej czy później, zwłaszcza jeśli uparcie będziemy do niej powracać. Powierzam Tobie, Panie Boże, przewodnictwo mojego życia. Zawierzam Ci całkowicie. Któż lepiej niż Ty mógłby mnie poprowadzić przez życie? A zatem z ufnością patrzę w przyszłość. Żyję w bezpiecznym i przyjaznym dla mnie świecie. Na swojej drodze spotykam tylko dobrych i przyjaznych dla mnie ludzi. Zawsze i wszędzie jestem bezpieczny, bezpieczna, zarówno w dzień, jak i w nocy, w domu i poza domem, na ulicy, w samochodzie, w pociągu, w moim aucie. Korzystam ze strefy bezpieczeństwa, wsiadając do obojętnie jakiego samochodu.
Zawsze, kiedy wsiadam do samochodu, tworzę przed sobą bezpieczną przestrzeń aż do celu podróży. A jeżeli będzie mi potrzebne miejsce na parkingu, to już wsiadając do samochodu, tworzę właśnie dla siebie takie miejsce na parkingu. Oczyszczam przestrzeń, czyniąc ją wolną od interweniujących niepotrzebnie policjantów. Jadę przyjemnie i bezpiecznie aż do celu podróży. To ja tworzę swoją rzeczywistość. To ja tworzę swoje bezpieczeństwo, zarówno fizyczne, jak też i psychiczne, oraz bezpieczeństwo ekonomiczne. Zasługuję na dobrą i na dobrze płatną pracę, na taką pracę, która będzie mi dawała zadowolenie i sprawiała radość oraz przynosiła wystarczająco duże dochody, abym mógł, abym mogła czuć się bezpiecznie i dobrze we współczesnym świecie. Jeżeli jestem młodym chłopakiem, to zasługuję na wspaniałą dziewczynę, która obdarzy mnie miłością i razem przeżyjemy bardzo głębokie i dobre uczucie, bardzo piękną miłość, a w przyszłości stworzymy związek dwojga kochających się, szanujących i rozumiejących ludzi, wspierających się w każdej potrzebie. Związek dwojga ludzi, którym jest ze sobą dobrze, którzy rozumieją swoje odrębności jako mężczyzny i jako kobiety, rozumiejących także swoje różne potrzeby. Stworzymy związek, który będzie miał dwójkę, trójkę, czwórkę, a może i więcej dzieci. Moja żona będzie bardzo dobrą gospodynią i matką, wspaniałą małżonką, a z naszymi dziećmi będziemy mieli bardzo dobre relacje i doskonale będziemy się rozumieli. Nasze relacje będą oparte na zaufaniu i na miłości. Jeżeli jesteś dziewczyną, to zasługuję na wspaniałego, mądrego i bardzo dobrego chłopaka, który otoczy mnie miłością i ja także go pokocham i razem przeżyjemy właśnie taką głęboką i dobrą miłość, a z czasem stworzymy bardzo dobry związek dwojga kochających się i szanujących, respektujących swoje odrębności i potrzeby ludzi.
Mój chłopak będzie bardzo dobrym mężem, potrafiącym zarabiać wystarczająco duże pieniądze, abyśmy mogli sobie pozwolić na dostatnie życie. Będzie wspaniałym mężem, panem domu i ojcem. Zasługuję na rzeczy dobre, a nawet i na rzeczy najlepsze. Mam doskonałą pamięć. Pamiętam to wszystko, co jest mi potrzebne. Chętnie zdobywam nową wiedzę i łatwo zapamiętuję. Wszelka nauka przychodzi mi z łatwością. To wszystko, czego potrzebuję, zawsze przychodzi do mnie we właściwym czasie. Otwieram się na Bożą obfitość. Otwieram się na Boże prowadzenie. Uczę się każdy mój problem powierzać Tobie, Panie Boże. Zwłaszcza taki problem, który przerasta moje możliwości jego rozwiązania. Powierzam Ci, Panie Boże, mój problem i opisz w myślach ten problem, który byś chciał przedstawić Panu Bogu. I proszę Cię, Panie Boże, abyś znalazł dla tego mojego problemu łagodne i dobre rozwiązanie imię najwyższego dobra i z pożytkiem dla wszystkich, którzy są w jakikolwiek sposób związani z moim problemem. W obszarze tego problemu wyrzekam się, Panie Boże, mojej wolnej woli, abyś mógł w sposób doskonały działać w moim imieniu. Jeżeli byś chciał przerwać jakąś starą, niepotrzebną znajomość, która z jakichś powodów nie jest dla ciebie dobra, ponieważ otwierasz się na coś nowego w swoim życiu, możesz pożegnać tą osobę właśnie w taki sposób. Ja, wymawiasz swoje imię, uwalniam Ciebie i wypowiedz imię tej osoby z mojego umysłu, uwalniam Ciebie z mojego serca, uwalniam Ciebie z mojego życia. Niech Ci Bóg błogosławi we wszystkim i ja Ci też błogosławię. Idź swoją drogą w pokoju i pozwól mi, abym i ja także mógł, mogła iść swoją własną drogą w pokoju.
Wiem, że każda wizja, jaka by nie została stworzona w ludzkim umyśle, będzie się urzeczywistniać w sposób doskonały, niezależnie od tego, czy jest to wizja pozytywna, czy też negatywna. Uczę się więc zatem tworzenia wizji pozytywnych. Uczę się rozpoznawania w porę wizji negatywnej, u podstaw której położone są jakieś lęki i obawy, aby ją odrzucić i zastąpić wizją pozytywną, czyli chcianą i oczekiwaną, jak choćby na przykład do końca mojego długiego, dobrego i dostatniego życia cieszę się dobrym zdrowiem. Wszystkiego mam pod dostatkiem. Jestem całkowicie samodzielnym i samowystarczalnym człowiekiem. Jestem dla siebie panem i sługą. Do ostatniego dnia mojego życia poruszam się o własnych siłach i na własnych nogach, zachowując przy tym jasny i zdrowy umysł. Z moimi bliskimi i przyjaciółmi mam dobre relacje i oni chętnie mnie odwiedzają. Lecz kiedy przyjdzie już prawdziwy kres mojego życia, długiego, dobrego i dostatniego życia, w sposób łagodny odejdę z tego świata pośród moich najbliższych, w swoim własnym domu, pogodzony, pogodzona ze wszystkimi i uwolniony, uwolniona od wszelkiego ziemskiego przywiązania do rzeczy i do ludzi, a moja dusza z ufnością odejdzie do Pana Boga. Stwórz dla siebie wizję tego wszystkiego, co byś chciał, co byś chciała, aby się w Twoim życiu wydarzyło. Stwórz sobie wizję na swoją pracę, wizję tego, do czego byś chciał, do czego byś chciała dojść i co osiągnąć. W jaki sposób miałaby prosperować Twoja firma lub jakich chciałbyś doczekać się awansów w swojej pracy i jakiej wysokości zarobków. Odrzuć wszelkie ograniczenia, absolutnie wszelkie ograniczenia należy odrzucić, ponieważ ograniczenia istnieją tylko w Twoim umyśle. Stwórz wizję wspaniałej, harmonijnej rodziny, rodziny kochającej się i wspierającej, która korzysta z dostatku, lecz przede wszystkim kieruje się miłością i rozsądkiem. Stwórz dla siebie wizję udanych, dobrych, mądrych i zdrowych dzieci, z którymi masz bardzo dobre relacje, a ty pozwalasz im na samodzielność w ich życiu. Chlubisz się swoimi dziećmi. Stwórz sobie wizję osiągnięć innego rodzaju, jakichś form dokształcania i rozwoju duchowego, ukończonych kursów. Stwórz sobie wizję swoich podróży zagranicznych i zapomnij w tym momencie, że na świecie istnieją jakiekolwiek pieniądze. Zwłaszcza pieniądze, które ciebie ograniczają. Stwórz sobie wizję, że oglądasz piramidy, że jesteś nad wodospadem Niagara, że płyniesz po jeziorze Bajkał, że jesteś w Petersburgu, w Atenach, w Paryżu, gdziekolwiek tam, gdzie byś chciał, gdzie byś chciała pojechać lub cokolwiek zobaczyć. Zobacz siebie tam i odrzuć wszelkie ograniczenia, ponieważ, tak jak już powiedziałem, ograniczenia istnieją wyłącznie w Twoim umyśle. Stwórz sobie wizję pięknego domu z ogrodem i basenem, z kortem tenisowym. Stwórz sobie wizję pięknego, wygodnego, dobrego samochodu, który chciałbyś mieć, który chciałabyś mieć. Stwórz sobie wizje osobiste, lecz pamiętaj o jednej rzeczy. Nie możesz ingerować przy okazji w losy innych ludzi, aby podporządkować w jakikolwiek sposób swoim wyobrażeniom o ich szczęściu czy przyszłości. Wolna wola dotyczy każdego człowieka bez wyjątku. Masz prawo dla siebie i tylko dla siebie korzystać z wolnej woli. I masz obowiązek uszanować tą wolną wolę Osobie każdego innego człowieka, twojego męża, twojej żony, dzieci i rodziców. Pozostawiam cię teraz przez dłuższą chwilę w ciszy, abyś mógł, abyś mogła stworzyć dla siebie wizje osobiste i pamiętaj o tej wolnej woli. Ponieważ należę do tych ludzi, którzy posiadają moc wypowiedzianego słowa, na koniec wypowiem, niech ci się to stanie. W ten sposób będziesz mógł odmienić swoje życie na lepsze, ale pamiętaj, abyś odmieniał swoje, a nie cudze życie. Twórz teraz wizję dla siebie, a ja w ciszy poczekam dłuższą chwilę. W imię Boga Najwyższego, w imię Jezusa Chrystusa, mocą Ducha Świętego, niech Ci się stanie to wszystko, co stworzyłeś w swoim umyśle, w postaci wizji na bliższą i dalszą przyszłość. Niech Ci się stanie to, co będzie dla Ciebie dobre i zgodne z wolą Bożą. W imię Boga Najwyższego, w imię Jezusa Chrystusa, mocą Ducha Świętego, niech Ci się to stanie.